Dwunastu braci, wierząc w sny, zbadało mur od marzeń strony, a poza murem płakał głos, dziewczęcy głos zaprzepaszczony. I pokochali głosu, dźwięk i chętny domysł o dziewczynie i zgadywali kształty ust, po tym jak śpiew od żalu ginie. Mówili o niej, łuka, więc jest, i nic innego nie mówili. I przeżegnali cały świat, i świat zadumał się w tej chwili. Porwali młoty w twardą dłoni, i jeli w mury tłuc z łoskotem, i nie wiedziała ślepa noc, kto jest człowiekiem, a kto młotem. O prędzej skruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczyny rdzą powlecze tak waląc w mur dwunasty brat, do jedenastu innych rzecze. Ale daremny był ich trud, daremny ramion sprzęg i usił. Oddali ciała swe na strwon owemu snowi, co ich kusił. Łamią się piersi, trzeszczy kość, próchnieją dłonie, twarze bledną, i wszyscy w jednym zmarli dniu, i noc wieczystą mieli jedną. Lecz cienie zmarłych, Boże Mój, nie wypuściły młotów z dłoni. I tylko inny płynie czas, I tylko młot inaczej dzwoni, I dzwoni w przód, i dzwoni w spak, I wzwyż za każdym grzmi nawrotem. I nie wiedziała ślepa noc, Kto tu jest cieniem, a kto młotem. O prędzej skruszmy zimny głaz, Nim śmierć dziewczynę rdzą powlecze. Tak waląc w mur dwunasty cień do jedenastu innych rzeczy. Lecz cieniom zbrakło nagle sił, a cień się mrokom nie opiera. I powymarły jeszcze raz, bo nigdy dość się nie umiera, i nigdy dość, i nigdy tak, jak pragnie tego ów, co kona. I znikła treść, i zginął ślad, i powieść o nich już skończona. Lecz dzielne młoty, Boże mój, mdłej nie poddały się żałobie. I same przez się biły w mur, huczały spiżem same w sobie. Huczały w mrok, huczały w blask i ociekały ludzkim potem. I nie wiedziała ślepa noc, czym bywa młot, gdy nie jest młotem. O prędzej skruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczyny rdzą powlecze. Tak waląc w mur dwunasty młot do jedenastu innych rzeczy. I runął mur tysiącem ech, wstrząsając wzgórza i doliny. Lecz poza murem nic i nic. Ni żywej duszy, ni dziewczyny. Niczy ich oczu, ani ust. I niczy jego w kwiatach losu. Bo to był głos i tylko głos. I nic nie było oprócz głosu. Nic tylko płacz i żal i mrok. I niewiadomość, i zatrata, tak iż to świat, niedobry świat, czemuż innego nie ma świata. Wobec kłamliwych jawnie snów, wobec zmarniałych w nicość cudów, potężne młoty legły w rząd, na znak spełnionych godnie trudów. I była zgroza nagłych cisz. I była próżnia w całym niebie. A ty z tej próżni czemu drwisz, kiedy ta próżnia nie drwi z ciebie?